Co się nie chcesz zaangażować?
Happy Father's Day to the perfect man,
Bo zobacz, angażujesz się z automatu w pracę w korporacji, bo ktoś ci tam każe, dał ci te ramy.
a dad who raised me, be who I am.
Tak? Dał ci ramy, dał ci harmonogram, dał ci zadania, dał ci wytyczne, no i ty robisz.
So much love, and just wanted to say
I tutaj jest ten klucz, żebyś ty zaczęła tworzyć i rozwijać swój duchowy biznes, to potrzebujesz zrobić sobie sama tą strukturę, sama sobie robić te ramy, sama sobie wyznaczać cele, rozpisywać zadania.
I love you so much. Happy Father's Day. Someone who protects, a hero who provides, a shoulder to cry on, always by my side.
Ale żeby to zrobić, ty potrzebujesz naprawdę solidnie oczyścić, zintegrować swoją męską energię.
When the world was so tough, you always held my hand.
Czyli kłania się relacja z tatą, ojcowskie rany i wszystkie żale, urazy do ojca.
The love I feel for you, I hope you understand.
Wszystko, co w ojcu odrzucasz, odrzucasz też w sobie, czyli odrzucasz strukturę również, tak?
Happy Father's Day to the perfect man.
I potem masz taki opór, ten lęk czy ten wstyd jest takim oporem, że ty nie chcesz się zaangażować, ty nie chcesz tych nawyków, tych ram sobie stworzyć. Wolisz, żeby ktoś inny za ciebie zrobił. Czyli tak naprawdę trzymasz się jako taka mała córeczka tatusia za rączkę i tatuś ci powie, zrób to i to, pójdziemy tam i tam, tak? Więc tu się kłania bardzo mocno uzdrowienie ran z tatą, żeby mieć te ramy. I powiedz, czy to, co mówię, ma dla ciebie sens. Czy myślałaś kiedyś w taki sposób? Czy zastanawiałaś się, dlaczego nie mogę się zaangażować?